Cześć, witam bardzo serdecznie. Nazywam się Marcin Lisowski i w firmie Rittal zajmuję się systemami chłodzenia, szaf sterowniczych oraz procesów produkcyjnych. Na dzisiejszym wideo szkoleniu chciałbym Wam pokazać, jak w łatwy, szybki sposób dobrać taki system chłodzenia dzięki oprogramowaniu Therm sześć kropka sześć. Nim przejdziemy do samego oprogramowania, pokażę Wam też, jak w łatwy, szybki, a przede wszystkim bezpłatny sposób pobrać takie oprogramowania. W tym celu wchodzimy na naszą stronę w w w kropka rittal kropka p l. W zakładce Support, oprogramowanie projektowe, naciskamy zakładkę Therm i przechodzimy tak naprawdę już do karty, gdzie możemy pobrać w sposób bezpłatny nasze oprogramowanie. Mamy kilka opcji do wyboru. Ja natomiast zachęcam do pobrania pełnej wersji offline, dzięki czemu będziemy mogli korzystać z naszego oprogramowania również w przypadku braku dostępu do sieci internetowej. A więc mamy nasze oprogramowanie, możemy przejść do samego programu. Po ściągnięciu plików instalacyjnych oraz samej instalacji mamy tutaj pierwszą stronę startową naszego oprogramowania i trzy opcje do wyboru: dobór klimatyzacji do szaf sterowniczych, chiller konfigurator oraz I T Cooling Calculator. Oczywiście dzisiaj interesuje nas dobór klimatyzacji, a więc naciskamy opcję pierwszą. Druga karta, tutaj dwie kolejne opcje do wyboru, nowy projekt oraz edycja istniejącego projektu. Jeżeli mieliśmy już styczność z naszym oprogramowaniem, mogliśmy zapisać sobie naszą pracę, nasz projekt i wtedy wracamy do edycji tego projektu w opcji drugiej. Natomiast nas interesuje nowy projekt i tutaj mamy też taki podpunkt, określ minimalną temperaturę dla ogrzewania. Jeżeli stosujemy nasz system zewnętrznie, jest on narażony na warunki atmosferyczne, czyli tutaj nasłonecznienie, niska temperatura, deszcz, wtedy możemy też właśnie określić sobie tutaj systemy ogrzewania. Natomiast nas interesuje standardowy, nowy projekt. Wchodzimy do głównej strony naszego oprogramowania, gdzie możemy sobie opisać nasz projekt. Projekt będzie nazywał się Therm, firma Rittal, osoba kontaktowa będę to ja, Marcin Lisowski, producent oczywiście Rittal, telefon dla przypomnienia sześćset cztery cztery osiem dwa sześć zero zero. I oprócz tutaj, tutaj danych projektu możemy już pierwsze określić dane dotyczące naszego projektu, jeżeli chodzi o temperaturę. Maksymalna temperatura zewnętrzna. Określimy sobie maksymalną temperaturę dla naszego tutaj systemu na poziomie czterdziestu pięciu stopni. Ja tutaj tak zauważę, że to jest taka maksymalna temperatura, najlepiej określać ją w okresie letnim, kiedy ta temperatura rzeczywiście jest najwyższa. Wtedy mamy pewność, że no nasz tutaj górny pułap będzie zapewniony. Jeżeli chodzi o maksymalną temperaturę wewnętrzną, to to jest temperatura, jaką chcielibyśmy osiągnąć po zastosowaniu już systemu chłodzenia. A więc temperatura trzydziestu pięciu stopni jest jak najbardziej odpowiednia.
Większość aparatów automatyki świetnie tutaj przystosowana do takiej temperatury, więc tutaj zostajemy przy tej temperaturze standardowej trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Jeżeli chodzi o napięcie czterysta woltów oraz dwieście trzydzieści, to da nam możliwość bardzo szerokiego spektrum dobieranych urządzeń, częstotliwość pięćdziesiąt herców, czyli standard dla warunków polskich. Przechodzimy do kolejnej karty. Tutaj określamy wielkość obudowy i system naszego projektu. Mamy możliwość doboru obudowy w zależności od potrzeb. Mogą być to pełnogabarytowe szafy, małe szafy kompaktowe. Ja tutaj jednak zastosuję nasz nowy system V X dwadzieścia pięć i wybierzemy sobie szafę, jedną z pierwszych, tysiąc na dwa tysiące na pięćset. Aby pokazać pełne spektrum również możliwości naszego oprogramowania, dobierzemy sobie trzy szafy połączone właśnie szeregowo, dzięki czemu będziemy widzieli różne możliwości zastosowania naszego oprogramowania. Jeżeli chodzi o podstawowe dane kubatury szafy, tutaj widzimy szerokość, wysokość, głębokość, czynnik przenikalności ciepła K określony automatycznie dla, w zależności od wybranej obudowy na poziomie pięć przecinek pięć, otwór wylotu powietrza. Nie przewidujemy tutaj żadnych otworów w szafie. Nawet przy doborze systemów chłodzenia typu klimatyzacja zalecamy, aby szafa była maksymalnie szczelna, minimum I P pięćdziesiąt cztery. Poziome ściany działowe. Tutaj nie zakładamy żadnych ścian działowych. Jak wspomniałem, dobierzemy sobie trzy szafy połączone ze sobą szeregowo, bez żadnych ścian działowych. Możemy przejść do umiejscowienia naszych szaf sterowniczych. Mamy możliwość do wyboru kilka opcji. Obudowa pojedyncza przy ścianie, wolno stojąca. My wiemy, że nasz ciąg będzie składał się z trzech szaf i przyjmiemy sobie tutaj standardowo, że szafy będą połączone stojące przy ścianie, a więc tutaj opcja czwarta, obudowa początkowa lub końcowa dla szeregu przy ścianie i to będzie nasza pierwsza szafa. Zatwierdzamy wybór. Program pyta nas o możliwość doboru tutaj właśnie strat ciepła dla naszej obudowy. Jesteśmy jak najbardziej tym zainteresowani i mamy trzy opcje do wyboru. Bezpośrednio wprowadzenie straty ciepła, straty mocy tutaj jeżeli chodzi o indywidualnie, czyli możemy sobie podać powiedzmy dla naszej pierwszej szafy pięćset watów lub jeżeli nie mamy informacji na temat strat ciepła dla poszczególnych komponentów w szafie, a nasz system jest już zainstalowany, wtedy możemy sobie wybrać opcję drugą, mierzona temperatura i wtedy dla danego układu, danego projektu możemy sobie po prostu pomierzyć te wartości. Zewnętrzna temperatura, powiedzmy, że będzie to właśnie czterdzieści pięć stopni, wewnątrz zmierzona już bardzo wysoka temperatura, sześćdziesiąt stopni i zobaczymy, co program nam wyliczy. Dzięki tym wyliczeniom widzimy, że straty mocy dla takiego wariantu temperaturowego są na poziomie czterystu czterech watów, a więc bardzo podobnie do tego, co ja chciałem zaproponować, ale jeszcze mamy tutaj trzecią opcję, wybór listy urządzeń.
I mamy tutaj bazę większości producentów automatyki na rynku, najbardziej popularnych, na pewno A B B, Danfoss, Eaton, Lenze, Siemens, tak, także większość producentów oraz konkretne podzespoły automatyki możemy sobie wybrać i wtedy program automatycznie dopasuje nam stratę ciepła do poszczególnych elementów. Jednak mimo tego, że ciągle aktualizujemy naszą bazę produktów, musimy wziąć pod uwagę, że czasami może któregoś produktu jeszcze w bazie brakować, także tutaj prosimy też o wyrozumiałość, jeżeli chodzi o tą sprawę. Wróćmy do bezpośredniego wprowadzenia strat mocy. Ja określiłem, że dla pierwszej szafy będzie to pięćset watów. Robimy zastosuj i już mamy określoną pierwszą szafę, czyli wybraną szafę o kubaturze tysiąc na dwa tysiące na pięćset ze stratami mocy na poziomie pięciuset watów. Mamy trzy szafy, a więc dodajemy kolejną obudowę V X, wybieramy drugą taką samą. Wiemy, że jest to szafa już druga, czyli środkowa będzie to dla naszego układu, a więc wybieramy opcję obudowa środkowa stojąca przy ścianie i zatwierdzamy wybór. Program znów nas pyta o dobór strat mocy i w tym przypadku również damy sobie pięćset watów strat mocy i robimy zastosuj. Już mamy dwie szafy dla naszego projektu. Nasz projekt będzie zakładał trzy szafy, a więc jeszcze jedną szafę musimy sobie do tego zestawienia dołożyć. Będzie to taka sama szafa, żeby było nam wygodniej, ale musimy tutaj pamiętać, że jest to ostatnia szafa z naszego ciągu szaf, a więc ona również będzie szafą krańcową, czyli znów opcja cztery stojąca przy ścianie i znów przypisujemy sobie straty ciepła na poziomie pięciuset watów. Robimy zastosuj i generalnie mamy dobrany nasz projekt. Trzy szafy połączone szeregowo, każda ma przypisane straty, akurat w tym wypadku po pięćset watów i moglibyśmy zakładać, że jest to wszystko, jeżeli chodzi o dobór szaf. Otóż tutaj jest taka ciekawostka, że aby program wiedział, że nasze szafy są połączone szeregowo, a nie traktował każdej szafy indywidualnie, musimy sobie również je uszeregować. I dzięki takiemu tutaj plusikowi program będzie traktował nasze szafy jako jedną całość i to jest niezbędne, aby dobrać odpowiedni system chłodzenia dla naszego projektu. A więc dopiero teraz mamy wszystkie punkty, jeżeli chodzi o wybór obudowy, zapewnione i możemy przejść do ostatniego poziomu, czyli kalkulacji i doboru systemu chłodzenia. Widzimy tutaj wszystkie parametry. Efektywna powierzchnia szaf to jest czternaście przecinek trzy metra kwadratowego, cała powierzchnia szaf. Zainstalowane straty mocy widzimy, że jest tutaj tysiąc pięćset watów.
A więc program sam tutaj zliczył nam wszystkie straty mocy z wszystkich szaf. Moc nad powierzchnią, a więc to jest moc, jaką przejmuje nasza szafa z otoczenia, czyli przez przenikalność ciepła, przez obudowę. Widzimy, że temperatura otoczenia jest dość wysoka, czterdzieści pięć stopni, tak, a więc część tej energii z otoczenia będzie również przenikała do naszej szafy i dogrzewała nam cały układ. A więc łączna strata mocy jest na poziomie dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt siedem watów. I ostatnia taka informacja, czyli tutaj temperatura bez zastosowania systemu chłodzenia będzie oscylowała w okolicach sześćdziesięciu czterech stopni Celsjusza, a więc no bardzo wysoko, co może powodować również w przyszłości różnego rodzaju awarie. Jeżeli chodzi o wybór systemu chłodzenia, wentylatory nie są podświetlone w tym wypadku, ponieważ temperatura jest otoczenia wysoka, nie mamy czym chłodzić tak naprawdę. To samo dotyczy wymienników powietrza. Pierwsza opcja, jaka nam się pojawia, to chłodziarki i tutaj sobie wejdziemy i omówimy wszystkie możliwości. Jeżeli chodzi o montaż naścienny, są wymienione wszystkie klimatyzatory, które pasują do naszego projektu. Mamy też możliwość zastosowania klimatyzatorów dachowych ze stali nierdzewnej, NEMA cztery X, czyli tutaj ze stali kwasoodpornej oraz NEMA trzy R przez cztery do zastosowań typowo zewnętrznych, narażonych na atmosferę. Jeżeli chodzi o rozwiązanie, myślę, że dobierzemy sobie tutaj któryś z opcji klimatyzatorów. Może będzie to jeden z pierwszych na ścianę. Pokazane jest, że będziemy potrzebowali dwa takie klimatyzatory trzydzieści jeden osiemdziesiąt pięć osiemset trzydzieści i możemy sobie dać opcję zastosuj. Tutaj jeszcze nie przechodzimy do kolejnego kroku, zobaczymy, jakie opcje mamy jeszcze dostępne. Oprócz chłodziarek mamy możliwość wyboru również wymienników ciepła, powietrze, woda. I tutaj sobie wejdziemy również w tą opcję. Jeżeli na zakładzie istnieje woda lodowa, czyli jest system zasilania wodą, chociażby jakichś procesów produkcyjnych, jest jakiś centralny chiller, jednostka schładzająca wodę, wtedy taką bardzo dobrą alternatywą do systemów chłodziarkowych będzie właśnie taki wymiennik powietrze-woda. Oczywiście, tak jak w przypadku klimatyzatorów, mamy możliwość wyboru opcji naściennej, dachowej, obie mamy tutaj zaznaczone. Możemy wybrać sobie sterownik Basic, Comfort. Comfort daje nam większe możliwości kontroli tego, co dzieje się z naszym urządzeniem. Możemy również sobie wybrać, aby części przewodzące wodę były ze stali nierdzewnej, jeżeli tutaj parametry wody są dość trudne. Musimy również określić sobie tak naprawdę temperaturę dopływu wody oraz przepływ wody. Jeżeli jest taki agregat na zakładzie, wtedy musimy sobie po prostu określić temperaturę, jaką generuje, jeżeli chodzi o wodę. Powiedzmy, że będzie to około czternastu stopni. Przepływ możemy zostawić na poziomie dwustu litrów na godzinę i wtedy widzimy już, jakie urządzenie mamy do dyspozycji. To jest tylko informacyjnie, my dobraliśmy sobie tutaj nasz system klimatyzacyjny, więc robimy zakończ I wracamy do naszej tutaj kalkulacji. Patrzymy, jeżeli chodzi o ogrzewanie, ta opcja nas dzisiaj nie dotyczy. Climate Control Doors. Możemy również dobrać sobie system chłodzenia oparty o klimatyzatory montowane w miejscach drzwi. Natomiast w tym przypadku mamy również informację, że aby wybrać taką opcję, szafa musiałaby mieć szerokość co najmniej tysiąc dwieście milimetrów. Nasze szafy mają tysiąc milimetrów, a więc ta opcja jest niedostępna. W innym przypadku moglibyśmy sobie dobrać również skrzydło drzwiowe, które będzie chłodzone lewo lub prawo. Wychodzimy. I tak naprawdę mamy już pełen dobór systemu chłodzenia. My mamy dobrane tutaj dwa urządzenia, które spełniają nasze potrzeby systemu chłodzenia dla naszego projektu i przechodzimy dalej. Dobór akcesoriów. Możemy sobie dobrać dla naszego systemu chłodzenia specjalny czujnik temperatury Blue i Plus, aby jeszcze precyzyjniej określać temperaturę wewnątrz szafy, maty filtracyjne standardowe i myślę, że tutaj będzie to w dobrym tonie dobrać sobie dwie maty filtracyjne lub filtr metalowy, jeżeli środowisko, w którym będą klimatyzatory pracowały, będzie chociażby olejowe, ciężkie, wtedy możemy wybrać sobie na przykład opcję filtra metalowego. Jeżeli mamy akcesoria dobrane, przechodzimy do, do ostatniego kroku, jest to zestawienie. Widzimy tutaj wszystkie informacje projektowe, czyli tutaj opis naszego projektu, parametry temperaturowe, kubaturowe szafy, tak, straty ciepła, które określiliśmy sobie dla naszego projektu i przede wszystkim to, co zostało nam zaproponowane, czyli system chłodzenia oparty o dwa klimatyzatory trzydzieści jeden osiemdziesiąt pięć osiemset trzydzieści. Dzięki oprogramowaniu Therm sześć kropka sześć możemy wygenerować sobie również taki plik doprojektowy, dzięki któremu będziemy mieli tutaj takie potwierdzenie naszego wyboru. Ten dokument możemy sobie włożyć do naszego projektu, dzięki czemu będziemy mieli taką pewność, że wszystko zostało dobrane za pomocą odpowiednich parametrów i generujemy sobie taki plik P D F. I ja Państwu też pokażę, jak ten dokument wygląda w rzeczywistości. I widzimy takie zestawienie doprojektowe Therm sześć kropka sześć z opisanym naszym projektem, to o czym mówiłem przed chwilą, tak, zastosowanym właśnie systemem chłodzenia trzy jeden osiem pięć osiemset trzydzieści. Tak naprawdę to koniec naszej przygody z systemem Therm sześć kropka sześć. Jeszcze raz zachęcam Państwa do pobrania naszego oprogramowania. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, problem przy tej obsłudze, zachęcam do kontaktu ze mną i służę oczywiście pomocą we wszystkich przypadkach związanych z systemami chłodzenia. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie i zachęcam do kontaktu z firmą Rittal. Pozdrawiam.